Drapieżna Katarzyna Cichopek pozuje kozakach z cwiekami stylowa, foto. Katarzyna Cichopek nie przestaje zaskakiwać. Od kilku miesięcy aktorka wyraźnie zmienia swój look. Chętniej eksperymentuje ze stylizacjami i inspirując się zachodnimi trendami w street style'u. W ostatnim czasie mogliśmy ją oglądać w modnych bojówkach, sukience przypominającej rybacka siec oraz w plaszczach we wszystkich kolorach teczy. Cichopek najbardziej polubiła zadziorny styl, ramoneski nabijane cwiekami, jeansowe shorty czy cieskie trepery. Teraz pochwaliła się na Instagramie kolejnym kreatywnym pomysłem na outfit. Zobacz też, Katarzyna Cichopek zmienia styl 5 przykładów, że odrobiła modowe lekcje. Zainspiruj się. Na stylizację Katarzyny Cichopek składa się szary, oversize'owy kardigan spięty w talii paskiem. Wąskie popielate jeansy i zamszowe kozaki z metalowymi nitami. Prowadząca Pytanie na śniadanie nie zapomniała też o odpowiedniej fryzurze i karminowej pomadce na ustach. Niestety, na zdjęciu nie widać pierścionka, którym Cichopek świeciła ostatnio podczas zimowych zabaw ze swoja druga polówka, czyli Maciejem Kurzajewskim. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Za zmiana stylu idzie większa rewolucja w życiu Cichopek. Aktorka, która niegdyś zajmowała się tancem, znów wróciła do sportu. Zaczęła pracować nad swoja sylwetka i tezę fizyczną. W czym na pewno inspiruje ją ukochany Maciej, który ogłosił właśnie, że weźmie udział w Ironmanie. Kasia zdradziła też w poście, że pracuje nad rozwojem swojej marki biżuteryjnej. Wszystko wskazuje na to, że Cichopek zaskoczy nas jeszcze nie jednym pomysłem. Podoba wam się odmieniona Katarzyna? Autopromocja. Artykuł powstał we współpracy z redakcją do Mody.